Witajcie widzowie w kolejnym odcinku z testu budowania. Ja od razu po prostu zaczynam budować i możecie tak mega głośno słyszeć moją myszkę, a to dlatego, bo wziąłem sobie po prostu na jakiś czas starą myszkę, żeby nowej tak nie nadużywać. I gram też teraz bez słuchawek, więc może mnie być o wiele gorzej słychać, ale naprawdę ta głośna jest, ta myszka jest mega głośna. Nie da się praktycznie na niej grać bez słuchawek. W ogóle myszki są mega głośne, nie wiem czemu ludzie takie produkują. Tak jakoś, nie wiem. Nie wiem. Cyk, to ma być jedna przerwy. Perfekto! Jedna przerwy. Później dwa przerwy. Później znowu dwa przerwy. Tak. Dwa przerwy. I tutaj będzie takie coś. I tutaj ma być... Tu ma być taki ta deska. Tu ma być trzy. Jeden, dwa, trzy. Tu ma być dwa odstępu. Znowu trzy. Dwa odstępu. Znowu trzy. Jeden odstępu. Znowu trzy. Cyk, cyk, cyk. Tutaj trzeba tu dorobić. I lecimy z takim cyklem, no. Cyk. Cyk. Dwa przerwy, dobra. E, tutaj znowu mamy ten, tutaj to tak. Więc pyk, dwa przerwy. Pyk, dwa przerwy. Pyk, jeden przerwy. Pyk. Teraz deski wzniosę. Jeden, dwa, trzy, cztery. Perfekto.
O dwa poziomy jeszcze w górę. I co? Będę kończył. I ogólnie jest, była mega długa przerwa w ogóle od Minecrafta w nagrywaniu, bo cały czas z Miko Games nagrywam farminga multiplayer i też ja czasami sobie tam pogrywam w sam farminga. Też wpadł jeden taki mój na singlu, więc po prostu będzie do środy tak naprawdę. Będzie długa przerwa od nagrywania mojego z Minecrafta i z innych gier. Może z F C dwadzieścia cztery coś wejdzie, bo farminga jakiś razem w F C dwadzieścia cztery gram na padzie tu, więc będzie o wiele łatwiej. Nie wiem, czemu ja sam jako twórca się nie mogę zasubskrybować. Tak tego nie rozumiem. Widzowie, tutaj zacznę sufit i pójdę sobie tak na mój prywatny świat, gdzie po prostu buduję coś podobnego. I z opisu pod jednym z filmów możecie wiedzieć, że mam po prostu, no, że mam po prostu, że po prostu to będzie miało pięć pięter, a jestem na etapie trzeciego, z tego co pamiętam trzeciego. Albo nie. Dzisiaj sobie wyjątkowo zrobię taki dłuższy odcinek z testu budowania. Tak mi teraz to jakoś wpadło do głowy. Żeby mi się głupie nietoperza nie respiły. Wpisuję oczywiście time set day. Mamy to.
Ale i tak są miejsca, w których te dranie się mogą respić. I tak rozkminiam nad czym, nad tym, nad tym, co jutro mogę robić w odcinku z maratonu z F S-a. Na pewno będziemy opryskiwać. W ogóle Miko Games dokończył. Ogólnie Miko Games dokończył tam siew, co puszczałem, puszczaliśmy pracownika. Więc jest coś tam. Sprzedawaliśmy belę, więc może jutro sprawdzę, co jest najdroższe w sierpniu, bo w farmingu mamy sierpień teraz, a normalnie jest luty, możecie tu nawet tu na kompie widzieć, że jest luty dwa tysiące dwudziesty czwarty. Więc będziecie mieli kompre-, kon-, konkretną datę, kiedy to tak naprawdę w-, nagrywałem. No, godzina jest taka, jaka jest. Ogólnie tak na pomysł z maratonem to tak ja wpadłem. I wiem, czemu ta myszka była taka głośna. Bo ja po prostu mega w nią waliłem. Patrzcie, patrzcie widzowie, tak jak teraz klikam, a tak jak teraz jak zjadę i tak jak teraz klikam. I teraz walę dosłownie prawie z całej siły. Ale jest widzowie różnica, jest różnica. Wielka. Chcę zadbać o to, żeby też to było wszystko wyremontowane. Takie, no, wyremontowane. Po prostu, żeby było, no, umeblowane. I tu drewienko postawię. Takie filary tutaj mam.
I ogólnie tak nas tak buduję sobie normalnie i robię te płotki. Ale w efekcie stwierdzam, że zrobię tak, jak było w... tak jak zrobiłem na tym moim drugim, tym prywatnym świecie. No i jest. Tak jak chciałem, tak jest. Może też dzisiaj wrzucę jakiś krótki odcinek z siedemnastki Farminga. Nie wiem. Bo jak będziecie, bo jak możecie, bo jak będziecie oglądać ten z dwudziestki dwójki, czyli tak naprawdę no drugiej najnowszej, bo już jest dwudziestka dwójka. A no i teraz tak sobie tak tak wziąłem perełkę, żeby tak na przykład właśnie o tak się tak szybko tepać. Nie tak, że muszę przelatywać, przechodzić czy coś, że tak, że perła, no i jestem. No głównie do tego chyba będę w takich celach właśnie używał. Albo nawet perełki nie będę używał. Aż tak, bo w każdym momencie sobie mogę przeskoczyć. Nie wiem, nie wiem. Kurde, no coś się z tym dzieje, no. Kurde. A jeśli chcecie, żebym wam kiedyś pokazał świat, w którym spróbuję postawić na kreatywie każdy blok, to po prostu zostawcie dużo łapek w górę. Pod tym oto oczywiście filmikiem. No i jak się postawiłeś? I no solidnie wygląda ta budowla już. Solidnie, solidnie. Solidnie. Nie wiem, czemu to jest taka tak dziwna. Czekaj, czekaj. Tu zrobiłem jeden. Jestem głupi.
Po prostu jestem głupi. Nie pytajcie się czemu. A, a ktoś zostawi taką łapkę w górę, taką pytającą, to, się, to naprawdę wam mówię, nie interesujcie się. Ale możecie się domyślać. A jak ktoś, a jak ktoś będzie wiedział, ale tak na serio wiedział, wiedział, to musi zostawić łapkę w górę i subika. Uff, słyszę tych gówniarzy. Gdzie się porespiły? Tu! Tu latarni nie dałem. Co za debil ze mnie. Ej, teraz mam taką rozkminę. Sufit na parterze jest podłogą pierwszego piętra. A sufit pierwszego piętra jest podłogą drugiego piętra. Wiem, nielogiczna rozkmina. Dzięki. Bardzo wam naprawdę, widzowie, dziękuję. Dwa, trzy, cztery. Tak. Tu leci taki pas. A teraz spróbuję zrobić tak zwanego jump bridge'a. Ej, ten jump bridge jest łatwy nawet. Naprawdę mozolny. Slow bridge. Ninja speed bridge. Ninja speed bridge. Nie umiem jak coś tam ninja speed bridge'a. Jump bridge. O kurde, dobra.
Widzowie, to nie jest jump bridge, tylko to jest taka jeszcze dziwniejsza metoda. Takie coś. No może aż takie coś to nie. No ale takie coś. I oczywiście musisz wylądować tak, tak jak chcesz. Tutaj robisz trzy i masz dwa przerwy. Nie, tu robisz trzy, masz jeden przerwy. Trzy. Jeden przerwy. Od razu jak widzę, że się ściemnia, to wpisuję time set day. O, perfekt. Tak jasno to może być zawsze. Czekaj, tak? Nie, nie tak. Czekaj, tak. Bo ja się boję, że nie, no. Ale tu na pewno musi być. Dobra, tu jest jeden przerwy. Dobrze myślałem. Dobrze, widzowie, że sprawdziłem. Ale szyby są o tyle fajne, że nie są tak jak płotki, że możesz sobie po nich bezkarnie chodzić. Że nawet jak tak przez przypadek skacz, że jak tak przez przypadek spadniesz, to możesz sobie wskoczyć i na, nadal budować, więc to jest fajne. Naprawdę za to Mojang wielki plus ode mnie. A jeśli to Miko Games ogląda, to pozdrawiam, pozdrawiam. Jeśli nie ogląda, to i tak pozdrawiam. What? Okej.
Dobra, tu spróbuję jump bridge'a, bo to jest nawet... No co? Widzowie, co byście zrobili, jakbyście na swoim ulubionym serwerze i na swoim ulubionym trybie mogli dostać admina? Może co byście zrobili? Jakbyś wziął sobie najlepsze itemy? Zostaw lajka. Jeśli wziąłbyś, jeśli so, jeśli byś, jeśli byś zbanował kogoś, skomentuj. A jeśli byś rozdawał itemy graczom na spawnie, zasubskrybuj. Znaczy się, nie skomentuj, tylko udostępnij. Czekaj, bo tu nie dałem drewna. Drówno! O, perfekto. Teraz tu szybki i kończę odcinek. Widzowie. Widzowie, jeśli chcecie więcej odcinków z Miko Games i z innych gier, to zostawcie łapkę w górę i subika. Ja się z wami żegnam. Cześć!